You got to be wired a little bit differently
Trzeba mieć inną konstrukcję psychiczną,
to hop on top of a 1,000-pound animal
by wskoczyć na półtonowe zwierzę przy prędkości 65 km na godzinę.
and run 40 miles per hour with an ambulance chase.
To niebezpieczny sport.
We do very dangerous sports. American racing revolves around the Triple Crown.
Serce amerykańskich wyścigów konnych to potrójna korona.
There are trainers, jockeys,
Są trenerzy, dżokeje i właściciele.
There is unbelievable money in this game.
W tej grze są olbrzymie pieniądze. Wbiłem się tu
I just forced my way in, and I'm not changing.
i nic mnie stąd nie ruszy. Ludzie mają nas za świrów.
Some people look at us like sports online. Mike Repole spends 20 plus million dollars a year on horses.
Mike Repole wydaje ponad 20 milionów rocznie na konie. Ten twój Twitter, Mike ma niewyparzoną gębę.
I expect
Oczekuję, że trenerzy stworzą koniom najlepsze warunki do zwycięstwa. Dobry koń może osiągnąć wszystko, ale trudno go znaleźć.
good horses can be all over the world. It's hard to find a top horse. Trainers will be firing one jockey, hiring another.
Trenerzy zwalniają jednego dżokeja i zatrudniają innego.
It's tough game.
Nie ma mowy o lojalności.
Not much loyalty.
Mam dobrze wypaść. W autach i motocyklach są hamulce, konie ich nie mają.
Cars, motorbikes.
Nie byłem gotowy na emeryturę.
I wasn't ready to retire. I'd rather die on a horse than die of boredom.
Wolę zginąć na koniu, niż umrzeć z nudów.
If you can win the Triple Crown, you're in history books, you're a legend.
Jeśli zdobędą Triple Crown, przejdą do historii. Będzie jazda. Można wygrać ogromne pieniądze,
The prize money is huge, and there's a chance for the world to see who's really the best.
a świat ma szansę zobaczyć, kto jest najlepszy. Dopadnij go!